Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj z Warszawy z moim cudownym gościem Katarzyna Kamińska, Jo Malone London.
Dziękuję, Bartku, za odwiedziny.
Dziękuję Ci bardzo za zaproszenie i cieszę się, że udało nam się spotkać.
Ja również.
Tym bardziej, że dzisiaj wyjątkowy dzień, bo mamy International Fragrance Day, więc myślę, że tym bardziej warto to wykorzystać.
Tak. Dokładnie.
A dużo się dzieje w marce Jo Malone London, bo jest wymieniona cała kolekcja.
Tak, zmieniliśmy opakowania. No, przyznasz, że tak szlachetna kolekcja, tak elegancka kolekcja wymaga nowych opakowań.
Mhm. Zdecydowanie.
Prawda, że wyglądają jak drogocenne kamienie i biżuteria?
Zdecydowanie tak. Ja mam wcześniejszą edycję tych flakonów, czarne z tymi naklejkami, też wyglądały pięknie.
Mhm.
Natomiast w tym momencie to już jest naprawdę taki dotyk luksusu, jak się patrzy na te flakony.
Tak. No, zobacz, każdy flakon ma swój własny kolor, więc tak jakby wiemy, co jest w środku.
Mhm. Faktycznie, jak się popatrzymy pod światło, to ten kolor mocniej widać, z przodu nie tak bardzo, natomiast pod światło faktycznie szkło zmienia barwę.
Tak. Wezmę ostatni z nich, pięknie przygotowane nadruki. Tutaj mamy nazwę i opis Cologne Intense. Naprawdę wyglądają bardzo szlachetnie i o to chodziło, bo mamy tutaj szlachetne składniki, jak sam wiesz.
Tak, wiem. I wiem, że generalnie marka Jo Malone London zabiera nas do Wielkiej Brytanii, czerpie z tej brytyjskości, natomiast ta kolekcja jest zgoła inna.
Tak, masz rację, bo w transparentnych flakonach mamy opowieści o tym, co jest w Wielkiej Brytanii, Londyn, wsie, a tutaj marka opowiada o rytuałach, o składnikach, które odkryła w czasie podróży w poszukiwaniu tychże cennych składników.
Mhm.
Jeździmy do Indii, jeździmy na Madagaskar, stamtąd pozyskujemy składniki i to jest właśnie niezwykłe.
I to jest faktycznie niezwykłe, tym bardziej, że kolekcja bardzo dobrze się w Polsce przyjęła i myślę, że takim jednym z bardziej kultowych zapachów jest Myrrh tonka.
No, <laughs> nikogo to chyba nie dziwi. Nikogo to nie dziwi. Tak, to jest nasz bestseller. Myrrh tonka jest naszym bestsellerem. Należy do rodziny zapachów ambrowych, zmysłowy.
Okej. Ja pierwszy raz jak powąchałem ten zapach, on faktycznie ma w sobie niesamowite bogactwo. Czuć taki naciek żywiczny, troszeczkę drzewny, ale ma w sobie też sporo takiego suchego akcentu.
Dokładnie, bo kluczowym składnikiem, którym jest żywica drzewa omumbiri, pozyskujemy go na pustyni Namib.
Mhm.
Czekamy, aż mniej więcej w październiku żywica odpadnie na ziemię, wtedy kiedy płacze, kiedy chroni się przed grzybami i pasożytami. Zbieramy to, poddajemy destylacji i ten suchy aspekt tam jest. Jeszcze ciekawe w Myrrh tonka jest również to, że nie tylko żywicę omumbiri tam znajdziemy, ale też tradycyjne kadzidło, które równoważy słodycz żywicy.
Mhm.
W ogóle doczytałam gdzieś, wiesz, ja jestem ciekawska, podobnie jak ty, <laughs> podobnie jak ty.
Ja tak samo.
Doczytałam gdzieś, że w Namibii kobiety okadzają się tą żywicą omumbiri.
I że one to stosują od dawna i dla nich to też jakoś no, zdrowotnie na nie działa, ale to jest tylko to, co to czytałam w internecie. Pytam, czy to prawda.
<laughs> Musimy pojechać, słuchaj, to sprawdzić.
<laughs> Tak, dokładnie.
Zdecydowanie. Natomiast no, jak już jesteśmy przy Myrrh and Tonka, to jest taki zapach, który kochają i kobiety, i mężczyźni. Jakby tutaj w Jo Malone London nie dzielimy zapachów na damskie i męskie. Czy jestem w błędzie?
No nie, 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 nie. Nasze zapachy nie mają płci, są zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet. Każdy może je nosić. Pod koniec XIX wieku zaczęto dzielić zapachy na damskie i męskie, na początek XX, pamiętasz? I pamiętasz, jakbyś był taki stary? <laughs> No, to taki wymysł marketingowców, ale tak naprawdę powinniśmy nosić te, które nam się podobają, tak?
Oczywiście, że tak.
Ciekawa jestem, czy urzekłaby Cię Tuberosa Angelica.
Właśnie powiem Ci szczerze, że raz wąchałem ten zapach. Zapadł mi w pamięć takim bardzo charakterystycznym, jasnym wydźwiękiem tuberozy, ale faktycznie on jest bardzo bogaty.
Tak, no słuchaj. Wyobraź sobie, że jesteś w ogrodzie nocą, o północy. Tam, gdzie kwitną hipnotyzujące tuberozy. Zrywa się zamknięte jeszcze pąki, rozrzuca się je później, jak jest kupione, jest na targu gdzieś w regionie Tamil Nadu, rozrzuca się je w destylarii na podłodze, czeka się do momentu, aż one otworzą płatki i dopiero poddaje się procesowi destylacji.
Niesamowite.
Hipnotyzująca, cielesna.
Tak, bardzo. I czuć tutaj pełnię księżyca, powiem Ci szczerze. I jak opowiadasz o tym zapachu, od razu mi się przypomina taka scena z filmu o pewnym mordercy, Pachnidło, nie wiem, czy kojarzysz.
Kojarzę. <laughs>
Oni tam przynosili kwiaty i właśnie rozrzucali przed układaniem na sitach do sztuki enfleurażu i zbierania przez ten tłuszcz.
Aha.
I właśnie tak sobie teraz wyobraziłem, że te kwiaty są w ten sposób właśnie rozrzucane.
Tak, ale mnie w ogóle, wiesz, ja się dużo nauczyłam, kiedy wprowadzaliśmy tak jakby ponownie tą kolekcję, dlatego, że ja nie miałam pojęcia, że tuberoza jest zrywana w pąkach i że trzeba poczekać, żeby otworzyła swoje płatki, no bo wtedy najpiękniej pachnie, ale już w destylarni.
Tak.
Ja myślałam, że ona jest po prostu rozwinięta.
Mhm.
Podobnie tak jak się zrywa płatki róży, którą mamy w vetiver, nie w vetiver, tylko w Velvet Rose and Oud.
Kocham.
Kochasz?
Przepiękny jest.
Mhm, no to...
Myślę, że dzisiaj też słów kilka o nim powiem, co?
I jak jaśmin, a tutaj rozumiesz pąki, więc dla mnie to było odkrycie.
No, jest naprawdę zjawiskowa i powiem Ci szczerze, że teraz jak ją wącham, zupełnie inaczej ją rozumiem niż wtedy, kiedy wąchałem ją pierwszy raz.
Mhm.
Pierwszy raz ją wąchałem po prostu w perfumerii Douglas, w którymś kanterze Jo Malone London. Natomiast tutaj przez tą czystość powietrza, to jest też co ja za każdym razem Wam wszystkim też mówię. W momencie, kiedy wąchacie zapach w sklepie, w dużym sklepie, warto jest zawsze wyjść, pochodzić z tym zapachem, zobaczyć, jak pracuje, no bo to powietrze, które jest w perfumeriach, często jest przesycone różnymi aromatami.
Mhm. Dokładnie, ale i nikt nie będzie miał pretensji.
Dokładnie, dokładnie. Coraz bardziej mi się podoba. Ale jak już jesteśmy przy kwiatach, może Velvet Rose and Wood.
Mhm. Okej, Velvet Rose and Wood jest dekadenckim kwiatowym zapachem.
I już tutaj, o, mamy go, mamy go. Zawsze w tej samej kolejności, na całym świecie ustawione.
Ja właśnie się przyglądam, skąd ty wiesz. <laughs>
Ja wiem, ja wiem. To jest hołd oddany róży. Róży, która jest otaczana estymą. Zbierana jest płatki, żeby pozyskać ten zapach, płatki zbierane są raz w roku, ciepłą porą, to będzie początek lata. O świcie, wtedy kiedy mają najwięcej esencji w sobie, zanim poddamy procesowi przetwarzania. Róża damasceńska, najpiękniejsza, najszlachetniejsza, niemalże czczony kwiat.
Ja wącham i po prostu wchodzę w tą różę, zanurzam się w tych płatkach. Jest naprawdę zjawiskowa.
Ona jest bardzo mięsista, dzięki temu, że ma drewno agarowe i dekadencka, bo jest pralina, prawda?
Bardzo. Tak.
Ale jest mięsista. To jest dla mnie najbardziej teksturalny zapach z tych, które mamy.
Wiesz, czemu pytam o różę? Z tego względu, że Polacy nie potrafią w róże. My mamy jakiś problem z różą i bardzo często tą różę rozumiemy jako różaniec, jako takie perfumy babci. Bardzo często też rozmawiając z wami w komentarzach, też o tym mówicie, że te zapachy różane to są takie staroświeckie.
Dokładnie to, co mówisz.
Tutaj absolutnie tego sznytu staroświeckiego, takiego historycznego nie ma.
To jest w ogóle nowocześnie stworzony zapach, bo to drewno agarowe jest zupełnie inne.
Tak. Bardzo bogaty, bardzo intensywny, faktycznie czuć pralinę, ale w przyjemny sposób łączy się z tym miękkim, aksamitnym płatkiem róży.
No, tutaj absolutnie ta róża jest wyjątkowa. Nie lubimy jako Polacy róży.
To prawda.
A ja mam swoją różę, wprawdzie nie z serii Cologne Intense, ale mam
Red Roses?
Rose Blush.
A, Rose Blush. To też była limitowana edycja.
Tak, tak.
Też była limitowana edycja, przepiękna. Natomiast ja uwielbiam Red Roses, to wiesz.
To wiem, to wiem.
<laughs> Już parę razy rozmawialiśmy o tym. My z Kasią się już trochę znamy, żeby nie było, że to jest jakieś przypadkowe spotkanie.
Dokładnie. To jak ty lubisz Red Roses, to koniecznie musisz sobie wziąć do łazienki dyfuzor Red Roses.
Miałem, nie w łazience, w dużym pokoju stał, przepięknie się niosło.
Ale w łazience jest cudo, bo ta róża jest wtedy zroszona. Tam masz wilgoć.
Tak.
Jest przepiękny.
Red Roses, żebyście pamiętali, połączenie róży z miodem i z odrobiną cytryny. Bardzo taki jasny, żywy, migotliwy zapach.
Tak. A jeszcze mamy wosk pszczeli w bazie.
A tak, jeszcze jest wosk pszczeli, to prawda.
No, no, no.
A, widzisz. To teraz mnie zaskocz jakimś takim zapachem, którego być może ja nie znam. Znam doskonale Oud and Bergamot, znam Poppy and Barley.
No chciałam cię nim zaskoczyć, ale cię nie zaskoczę.
A widzisz. <laughs>
Ale chciałam ci powiedzieć jedną rzecz. Nie wiem, czy wiesz, że Oud and Bergamot jest jednym z najstarszych zapachów Kolonii Intense.
Naprawdę? W ogóle marka powstała w którym roku?
W 94 oficjalnie, tak, oficjalnie.
W 94. Bo 91 już był pierwszy zapach, z tego co kojarzę.
Nawet 90 chyba wtedy był Nutmeg and Ginger, ale 91 to jest Lime Basil and Mandarin, najstarszy na naszym tak, nasz zapach taki charakterystyczny najbardziej.
Czyli ten kultowy. Mhm.
Ale od 99 roku marka jest w Estée Lauder.
Okej.
Mhm.
No to już trochę.
A Oud and Bergamot powstał w 2010, o ile dobrze pamiętam. I to jest zapach o tyle charakterystyczny, że jest też idealnie wpisujący się w to, co my mówimy. Obniżamy celowo ilość składników po to, żeby zapach był transparentny, żeby było czuć poszczególne składniki. Mamy ich tutaj tylko 10.
Wow!
Tylko 10.
A powiedz mi, cologne Intense też możemy ze sobą łączyć? Bo klasyczne cologne jak najbardziej.
Możemy w ogóle mieszać wszystkie zapachy i wszystkie produkty do mycia, pielęgnacji ciała.
Mhm.
Twoja fantazja? Sky is the limit, jak to mówią.
Jest...
<laughs>
Okej! <laughs> Jedyne ograniczenie jest tylko w mojej głowie w takim razie.
Tak, dokładnie, tak. Możesz łączyć każdy z każdym.
No dobrze.
Ma ci się podobać. Jedyna zasada. Ma mi się podobać. I tyle, więcej nie trzeba.
No to będę próbował w takim razie. Kasiu, to zaskocz mnie jednym zapachem.
Słuchaj, zaskoczyć cię mam jednym zapachem. Myślę, że poszłabym w taki zapach. Zabieram cię teraz do miejsca, gdzie rosną dżungle. Jest dużo dżungli. Północny wschód Madagaskaru. Rosną w nich przepiękne orchidee. Ta dżungla jest przerywana wysokimi połaciami trawy. Orchidee zapylane są ręcznie, bo nie ma tam rodzimych pszczół, nie ma motyli, nie ma kolibrów. W związku z tym hodowcy orchidei, z których wyrastają strąki wanilii, zapylają je ręcznie. W naturze miesza się zapach wetywerii i zapach wanilii.
Wow.
Vanilla bourbon i wetyweria bourbon to dwa składniki dominujące w tym szczególnym zapachu Vetiver and Golden Vanilla.
Vetiver Golden Vanilla. Wąchałem, też mam, natomiast powiem Ci szczerze, jak go kupiłem, faktycznie wracałem tam do niego co jakiś czas, ale to nie był jakiś taki mój faworyt, ale powiem Ci teraz, że im częściej go wącham, im dłużej go wącham, tym bardziej mnie przekonuje ten vetiver. To już też wiecie, mówiłem o tym, że tak, o tym, że vetiver jest jedną z moich ulubionych nut i faktycznie, żeby ubrać vetiver dobrze w zapachu, przepraszam Was, że pewnie słyszycie hałas, natomiast galeria handlowa funkcjonuje.
Ambrowy złocisty. Tak.
Jesteśmy w Westfield Mokotów w Warszawie, więc tutaj absolutnie nikt się pod nas nie dostosowuje jakoś specjalnie.
Tak.
Ale wracając do vetiveru, vetiver jest ciężko ubrać w zapachu, bo generalnie sam w sobie jest trudny do ubrania. Mówiłem Wam któregoś razu o zapachu Toma Forda, mówiłem Wam któregoś razu o zapachu Eldo.
Lubię, lubię bardzo, tak.
Grey Vetiver lubisz? Wersja parfum będzie, więc śledź mnie na YouTube, <laughs> jeżeli jeszcze tego nie robisz.
Ojej. Jasne.
Na pewno będę o nim opowiadał.
<laughs> Śledzę cię, no co ty.
No i bardzo dobrze. Uf.
<laughs>
<laughs> Natomiast Vetiver and Golden Vanilla, faktycznie połączenie tej wanilii bardzo szlachetnej z tym lekko szorstkim vetiverem jest zjawiskowe.
Tak. W ogóle zapach został skomponowany przez Mathilde Bijaoui, która również stworzyła nasz bestseller i Scarlet Poppy.
Mhm. Okej. A Scarlet Poppy też mamy.
Mamy.
To może słów kilka o Scarlet Poppy też.
No dobrze. Tutaj zabieram Was i Ciebie, Bartku, na stepy wschód, zachód, północ, południowo-zachodniej Azji.
<laughs> Ja mam to samo. <laughs>
Mam problem ze stronami świata, po prostu wiem, która gdzie jest, ale muszę policzyć.
No to ja mam dokładnie to samo. <laughs>
Dzikie stepy, charyzmatyczny krajobraz, na którym pojawiają się przepiękne, ogromne maki szkarłatne. 20-centymetrowy kielich, płatki w karmazynowym kolorze, metrowa łodyga.
To jest niesamowite.
Całość wpasowuje się w ten stepowy klimat. Oczywiście ten mak sam w sobie nie pachnie tak intensywnie. Myśmy stworzyli akord maku szkarłatnego. On ma karmazynowe płatki nakrapiane w czarne centki, jest symbolem miłości, jest hipnotyzujący, naprawdę jest. Ostatnio zauważyłam, że bardzo dużo osób chętnie kupuje tę kompozycję. Pytają się o nią bardzo często, bo jest to chyba jeden z naszych najsłodszych zapachów.
Powiedz mi, on kiedyś był chyba w kolekcji limitowanej?
Nie. On nie był w kolekcji limitowanej Poppy and Barley.
A Poppy and Barley był w edycji limitowanej.
Dokładnie, w English Fields. Ale idealnie się łączy z English Fields.
Okej.
Z Poppy and Barley, tak.
Poppy and Barley.
Idealnie, bo Poppy and Barley łagodzi tę słodycz, więc jeżeli ktoś chce mieć cały aspekt kompozycji Scarlet Poppy i złagodzić tę słodycz, to Poppy and Barley otuli jak ciepły bawełniany szaliczek.
Okej.
Tutaj w ogóle charakterystyczne jest, że mamy jęczmień, tak?
I go czuć. Czuć go, bo zapach wydaje się subtelnie mleczny, tak jakbyśmy ten mak wzięli, troszeczkę pognietli w dłoniach i on oddał swój sok, swoje mleko i połączone właśnie z tymi zbożowymi akcentami.
Tak, ach, dokładnie, tak. A w Poppy and Barley mamy jeszcze otręby pszenne. I one dają taki, wiesz, charakterystyczny element. Bardzo ciekawa kompozycja.
Jest fantastyczny. Kasia mówi o tym, że jest najsłodszy ze wszystkich, natomiast żebyście też mieli z tyłu głowy, że to nie jest ulepista taka słodycz, taka męcząca, dręcząca.
Tak. Nie, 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 nie.
Jest bardzo subtelna, bardzo wyważona, szalenie elegancka.
W Jo Malone London nie ma takiej ogromnej słodyczy w zapachach. My nie podążamy za modą, to też jest ważne. Tutaj zapachy powstają z inspiracji, z pomysłów naszej dyrektor kreatywnej Celine Roux, a jeśli chodzi o te piękne flakony, bo oczywiście zawartość to pomysły Celine, ale Wonjina, nasza dyrektor kreatywna do spraw wyglądu, opakowań, w ogóle kreacji, stworzyła pomysł na takie piękne flakony, więc one razem współdziałały.
No wygląda to zjawiskowo. Wygląda to naprawdę zjawiskowo. Zapraszam Was bardzo gorąco do Jo Malone London, do butiku, jedynego w Polsce, ale jeszcze jest tu dużo więcej produktów, których normalnie w sklepach nie ma.
Jedynego? Nie, tak. Bo jesteśmy w perfumeriach Douglas.
Tak.
Wybranych, nie we wszystkich. W części mamy stylistów, w części nie mamy stylistów, ale mamy ambasadorów marki, mamy pracowników Douglas, którzy świetnie znają się na naszej marce. Nie ma kolekcji Townhouse, czyli
Mhm. No właśnie tak się na nią patrzę i tak mi się rzuca w oczy. Przepięknie wygląda.
ona jest dostępna na online Douglas, ale żeby ją dotknąć, żeby zobaczyć na żywo, jak wygląda, żeby dotknąć szorstkiego opakowania, bo to jest porcelana biskwitowa.
Mhm.
To tylko tu, w butiku, Zapraszamy. Nie ma tych dyfuzorów tam też w Douglasie. Nie ma na żywo dyfuzorów do samochodu. Patrzę, co dalej tutaj. Rozglądam się po półkach, czego jeszcze nie ma.
Czy są jakieś zapachy, które są dostępne tylko i wyłącznie w butiku?
Nie. Nie, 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 nie. Oferujemy całą kolekcję zarówno w perfumeriach Douglas, na douglas.pl, ale również w butiku.
Ale tutaj jest coś niesamowitego, bo jest personalizacja wszystkiego.
Tak, i wiesz co? Ja myślę, że może będziesz chciał mieć swój korek, byśmy Ci przygotowali Twój korek.
Bardzo chętnie.
Tak, personalizacja, możemy wygrawerować na korku, możemy wygrawerować na flakonie, na świecy, no jest mnóstwo, na szczególne okazje albo tak po prostu.
Super. Kochani, to zapraszamy Was teraz w małą taką podróż po całym butiku Jo Malone London, a na koniec Wam jeszcze wrzucimy małą zajawkę, co będziecie mogli znaleźć jeszcze dzisiaj na TikToku zarówno u mnie, jak i u Kasi, a myślę, że jest na co czekać, co?
O tak. Tak.
<laughs> Będzie pachnący i kwiatowo.
U mnie też będzie na Instagramie.
Dokładnie.
<laughs>
To zapraszamy Was w małą podróż.